Hej, cześć, witajcie ludzie, z tej strony Robuch, witajcie w kolejnej serii, tak, kolejna nowa seria na moim kanale. Tym razem bierzemy się za gierkę Hotline Miami i słuchajcie, o, gierka jest genialna po prostu. W, tylko ogólnie muszę ostrzec ludzi, którzy nie widzieli e, e, nigdzie tej gry wcześniej. Jest ona strasznie brutalna, e, mimo że jest widok z góry. No, więc to tak pokrótce. No widzicie tutaj jakieś ruskie napisy są na górze, no ale to nie wiem. <laughs> Ogólnie ja już sobie trochę zagrałem w nią. Tam pierwszy, pierwszy chapter przeszedłem czy coś. Yy, ogólnie mam grę na dwadzieścia głośności, ale i tak jest strasznie głośno. Yy, tutaj w menu tego nie widać, ale ten. No i okej. Yy, po prostu może rozpoczniemy sobie grę. I tutaj mamy taki samouczek na sam początek. Jestem tu, żeby powiedzieć ci, jak zabijać ludzi. W grze sterujesz klawiszami W S A D i myszką. Wciśnij lewy przycisk myszy, aby obdurzyć, celuj w twarz. Kiedy już kogoś znokautujesz, musisz go dobić. Tym bla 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 bla, bla dobijanie, sratatata. No. E, e, ogólnie nagrywam to drugi raz, bo coś zwarzywiłem w pewnym momencie, no ale dobra, <laughs> nieważne. E, tutaj musimy dobić gościa pięknie, świetnie. Teraz spróbuj zabić kolejną osobę. Ja pierdzielę, ale ta gra jest mroczna. E, użyj kija baseballowego, tak, tak, tak. No, no to wszystko wiem. No, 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 no. E, dobra. Spoko. I teraz e, mamy shotgun. Tak, do niebieskiego pokoju, teraz strata, ta, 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 to ja wszystko wiem. To ja już wszystko się nauczyłem, ja już umiem. Halo. Są takie... O, i ogólnie tutaj mamy szybę i możemy przez nią strzelać bez problemu. E, o. Idealny headshot. Mhm. Tak, tak, tak. Ogłuszanie wrogów drzwiami, broń palna. Głośna, coś tam, broń biała jest cicha. Yy, tak, okej. No i mamy part one. Jesteśmy ogólnie teraz w jakimś dziwnym miejscu. Idziemy. Yy, a kogo my tu mamy? Nie wiesz, kim jesteś? Może lepiej niech tak zostanie. Ale ja cię znam. Przyjrzyj mi się. Spotkaliśmy się już. Prawda? Nie znam cię. Co tu robisz? Nikt cię tu nie zapraszał. Naprawdę chcesz wiedzieć, kim jesteś? Poznanie siebie wiąże się z rozpoznaniem s... Płe! Z poznaniem swoich czynów. Nie umiem czytać, trudno. A ostatnio robiłeś bardzo złe rzeczy. Nie pamiętasz mnie? Podpowiem ci. Czy data trzeciego kwietnia coś ci mówi? To chyba wtedy spotkaliśmy się po raz pierwszy. Widzę, że zaczynasz coś sobie przypominać. Hmm?
No i okej. I mamy tutaj yy, naszą pierwszą misję jakby. <clears throat> Jesteśmy w naszym mieszkaniu. No jak widzicie, gra, gra ma strasznie mroczny klimat i ogólnie ma zarąbistą muzykę też, no i klimat wiadomo. Dobra, dzwoni do nas telefon. Masz jedną nową wiadomość, pip! Cześć, tu team z piekarni. Ciastka, które zamówiłeś, powinny być już dostarczone. Lista składników dołączona. Zapoznaj się z nią dokładnie. Klik. Spoko. Yy, spoko, spoko, spoko. Celem jest teczka, kluczem dyskrecja. Zostaw cel w punkcie coś tam, coś tam w pojemniku na śmieci. Porażka nie wchodzi w rachubę, będziemy się obserwować. No i dostaliśmy pierwszy, właściwie nie wiemy kim jesteśmy, nie wiemy gdzie jesteśmy. Dostaliśmy jakieś zlecenie, tak? Mamy jakąś teczkę odebrać. Idziemy samochodem. Wskazówka, nie bój się śmierci. O matko. Słyszycie to? Słyszycie tą muzykę już? A, no i odblokowałem sobie drugą postać. Yy... Ale pograjmy Richardem na sam początek. Hmm, patrzcie na to. O! Mówiłem, ostrzegałem, ta gra jest bardzo brutalna. I teren czysty. Dobra, weźmy sobie nóż. Go, go, go. Ogólnie tak patrząc, to to jest taki trochę symulator Krakowa. <laughs> O, on jest zabity już. No żeby nie było, ja sam jestem z Krakowa. <laughs> No, no i ogólnie takie, wiecie, śmie śmie śmieszne rzeczy. O kurde, jaki szybki był. Szybszy ode mnie. No nieźle. Szybki niczym sraczka. Kurde, ej, bo tutaj ciężko tak czasami się... Mm. Tak dziwnie chodzi, no ale okej. Patrzcie, jaki, jak porobiłem. E, dobra, mm, lecimy dalej. Dobra, tych typów można rzucić. Dobra, pięknie. Tam żyjesz, śmieciu. Dobra, chciałem nóż podnieść, ale trudno. O, pff. I trafiłem tego typa od razu. No, on tylko sobie stał. Biegnij do samochodu. No i mamy teczkę, którą mieliśmy zdobyć. No i tutaj, patrzcie, tu wybiegnie dwóch typów. Wbrew pozorom oni są ciężcy do pokonania, bo ja mam tą teczkę, którą jest wolna strasznie w porównaniu do... Kurde, no, widzicie? W porównaniu do, do matko, nie do pistoletu, <laughs> tylko do... O, nie, nie widział mnie. Nie widział mnie, widział mnie. No, co? Jaki skurczybyk. Ciężko się walczy tą teczką. Nożem lepiej. O kurde, nie, ja mogę jeden zamach tylko wziąć, bo jak za drugim atakiem to on mnie... A tu jest strzelba, czekajcie! O. Co z tego?
No wytyfy! Dobra, nie, no ja ogólnie... Yy, ogólnie śmieszna sprawa, bo... Bo w... Yy, yy, wiecie, w, jest w Paydayu yy, dwójce yy, D L C yy, Hotline Miami tak samo. I to jest yy, oczywiście nawiązanie do tej gry. Też się yy, z gangsterami walczy i tak dalej. Yy, kto tam? Słyszę cię. Wiem, wiem, że tam jesteś. Ogólnie nie mamy broni, ale to jest tylko taki żuliks, który był na samym początku. No i pięknie. <laughs> Obrzygałem mury, no spoko. Um, wspaniale. No. I ogólnie, właśnie w Paydayu też może, możemy walczyć jako melee weapon taką teczką. Jeśli mamy... E, jeśli mamy... O, zdobyłem więcej punktów niż ostatnio. E, jeśli mamy, kurczę, jak to się nazywa? O, B, wcześniej zdobyłem B minus. <laughs> E, jeśli mamy edycję deluxe e, drugiej części gry. Co ja tu mogę, mogę ci wpierdzielić? Nie. O właśnie, ogólnie ostatnio zważyłem, że od razu wsiadłem do samochodu, bo ten nie, nie dało się tu wrócić. Zobaczmy, co ten koleś od nas chce. Cześć stary, dawno cię nie było. Myślałeś, że coś się stało? Rozstanie z dziewczyną naprawdę cię przybiło. Nie widziałem cię od tego czasu. Hmm. Może powinniśmy pogadać o czymś innym. Nocna przekąska, co? Nie ma sprawy, na koszt firmy. Miło cię widzieć, dobranoc. Aha, no to, to aha, ale mamy coś, dostaliśmy od tego ziomusia. No. O właśnie, a wcześniej tego nie miałem, no. Okej, okej, czy ja coś mogę tu zrobić? Nie. Nie wiem. Dobra, wsiadamy i jedziemy. Coś dostałem, ale nie wiem, czy to wpływa jakkolwiek na rozgrywkę. No jesteśmy w naszym mieszkaniu dalej. Okej, mamy dopiero niecałe jakieś dziewięć minut nagrania, także spoko, lecimy dalej. Zobaczymy, jak to się nam dalej rozwinie, e, nasza przygoda. Masz jedną nową, nową wiadomość, pip. Halo, tu Linda, potrzebuję opiekunki do dziecka. Natychmiast. Mam tu e, kilkoro dzieci, które nie wiedzą, co to dyscyplina. Jestem na siódmej ulicy. Koniecznie przeprowadź z, z nimi długą rozmowę. Naprawdę potrzebuję kogoś, kto przemówi do tych łobuzów. Tak samo jak ostatnim razem, zachowaj dyskrecję. Klik. E, przepraszam, przemówi do tych łobuzów? Co ja mam im kijem wpierdzielić? Jak tym typom? Ogólnie jesteśmy jakimś gangsterem, czy tam innym, nie wiem kim.
A, i to jest dopiero... Nie, to jest pierwszy chapter, jest cały czas. Yy. I dobra. Jakie tu są w ogóle jeszcze postaci? O kurde, ile tu jest postaci. Ja cię pieprzę. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Yy. Yy, co? Co to jest napisane? Oko... A, oko do sekretów. Spoko, weźmy sobie tego. Siódma ulica. I ja pierdzielę. Już, nie, już to czuję. To nie będzie takie. Aha. Do tych łobuzów, no. Mam tu kilkoro dzieci. Przemów do tych łobuzów. G G po prostu. Hmm, tylko ten koleś jest ekspert do sekretów, czyli co? On jest cich-, cichszy niż inni? Kurde, ogólnie mogłem nożem go po-, pociąć, kurde. Dobra, tam są. Hmm, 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 hmm. To jest typ, okej. Hehe. On. O panie. Bierzmy. O, ho, ho, mamy shotgun. Nice. O panie, jakie warzywo. E, no dobra. Ej, aha, bo on nie może wykańczać chyba, no na tym. Ej, no, matko, czemu nie rzuciłeś? Przecież kazałem ci rzucić tym nożem. Dobra, bierzmy ten nóż. Bierzmy to. I bierzemy shotgun. Spoko, tylko teraz tak, trzeba ładnie wycelować. O, tu jest karabin w ogóle. Ja pierdzie. A czy ja mogę przez drzwi strzelić? Nie mogłem. Yy, aczkolwiek yy, tak sobie poradziłem. No dobra. To jest ostatni typ. Tam ktoś siedzi. Nie usłyszał? Tyfy. Ho, ho, holy shit. Dobra. Biegnij do samochodu. No to poczyściliśmy tutaj generalnie. No, znaczek Hotline Miami. A co tu jest? A mogę sobie przechodzić, ale to nic nie ma. Nie ma tu chyba żadnych secretów. Okej, no to to już jest koniec. Spoko. Rozdział ukończony. E, kombosy, no... No będzie mniejszy wynik, bo strzelałem więcej. Zresztą w ogóle jest mniejsza ta lokacja jakby. Znowu B dostałem. Czyli taka piątka, nie? Bo A to jest taka szósteczka, nie, A plus to jest taka szósteczka. No to tak, coś takiego. Nowa maska. Tum, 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 tum. Tony. Też mam, w Paydayu też są te maski. Ogólnie.
No. O, i patrzcie, ja mogę tu wsiąść, wsiąść, ale no nie będę wsiadał, no wycyfy. Nie będę wyważył tak jak wcześniej. Okej, yy. Witaj, przyjacielu. Yy, witaj. Yy. Nie, nie musisz yy, zamawiać, pizza już jest gotowa. Miałem przeczu- przeczucie, że do nas wpadniesz, haha. No nic, dajmy temu spokój. Nie przejmuj się rachunkiem, wszystko na koszt firmy. To jest nasz jakiś przyjaciel, który pewnie nie wie o naszych czynach, poczynaniach, że wykonujemy jakieś zlecenia zabójstw. No cóż, zobaczmy, jak to się potoczy dalej. Dalej Floryda, dalej nasze mieszkanie. Masz jedną nową wiadomość, pip. Tu Tomas z poradni, leczenie metadonem? Nie wiem, co to jest. E, mamy w harmonogramie zapisane krótkie spotkanie. Jesteśmy na sto osiemdziesiątej czwartej ulicy w lokalu numer sto pięć. Nie martw się. Wiemy, że nasi klienci cenią sobie dyskrecję. Klik. No właśnie, i tutaj nam <laughs> dzwonią róż, różni ludzie. Znaczy, pewnie, pewnie ten... Nie wiem, kto do nas dzwoni, ale... Yy, ale generalnie yy, to gadają jakieś tam, że coś tam, coś tam, coś tam, pierdoły, pierdoły, a my mamy po prostu... Ważny jest adres i mamy tam wszystkich zlikwidować. To już jest drugi chapter, ale okej. Jedziemy dalej. Tony wściekłe pięści. Tony chyba może samymi pięściami atakować, z tego co się orientuję. A to jest... Aha, okej. Tak, patrzcie. O kurde, przybiegł tu śmieć. Nie, to Tony jednak nie, nie, niekoniecznie samymi pięściami. A, czy ty tu zobaczysz? Nie, ty jesteś głupi. Głupi jesteś. Kurde, rozbiliśmy szybę. Ten dalej typ nie, nie wie tutaj, co się dzieje. Poluju, co ja najlepszego narobiłem? Czasami to jest takie... O. Dobra, dobiliśmy typa. Mamy cztery naboje na sześć, a zaraz, a mogę przeładować... A nie, kurde, R to jest restart poziom, ale nie mogę chyba przeładować. Nie, ja mam łącznie cztery. Okej. Ogólnie, ile my mamy minut? Ja myślę, że skończymy ten chapter, czy ten, tą lokację i będę kończył. Okej.
O kurde. <gasps> Nie mam naboi. O luju, ale masakra. O panie! Co tu się wydarzyło? Ja już nie ogarnąłem nawet. Patrzcie, jaki rozpierdziel. No nieźle. Wiecie. Nakierujmy sobie na tego. Dobra. Tutaj są za ścianą, ale to jest dalej. No, duża ta lokacja, ale chyba sobie nawet radzę. O kurde, coś tu kogoś pobili ostro. Ja pierdzielę. Porez wyrole. Nie mam tu innej broni. O kurde, to jest... Patrzcie, karabin ze skinem. <laughs> Tak bardzo C S. Dobra. A tu jest zielony karabin. O panie. Zaraz, nie mogę tego podnieść? Wytyfy. O, no to fajnie. <laughs> Ogólnie muszę się rozejrzeć, żeby nie oberwać. A, zaraz, a tu ostatni typ został. Spoko. Rozdział kończony. Nice. Dobra, to weźmy sobie tutaj jeszcze, jakbyśmy mieli wracać. E... Tego nie mogę, co? Nie. E... No dobra. O kurde, tu się coś gotuje. Żeby się nie spaliło. Hmm. Pewnie tutaj nie będzie żadnego komitetu powitalnego. Wiecie, to różnie bywa. Dobra, nawet nie. Spoko, no. Gra mi się super sympatycznie w tą grę. Kombosy, bonus czasowy, prawda, prawda, elastyczność, pierdoły, mobilność. Czy tutaj... O, tutaj ładnie punktów zdobyłem, bo tam te, takie kombo wyczasnąłem, jak wszystkich rozwaliłem tam w jednym miejscu. To będzie ładnie chyba ocena C plus. Co? Gorsza niż wcześniej? Good. Nową maskę dostałem. E, Ombre. Ombre. O kurde, nowa broń. Miecz sam katanę dostałem, ale jaja. Dobra, dobra, to wejdźmy sobie jeszcze teraz, gdzie to jest wejście? Czemu ten koleś pracuje w tylu różnych miejscach? Czy to jest, czy no, się dzieje w naszej głowie, czy co? Jakieś to dziwne. Ej, halo, ale ja chcę tu wejść. A. Okej, okay, tu jest takie wejście. Myślałem, że to ściana, okej. Pogadajmy sobie z nim. Ej stary, miło znów cię zobaczyć. Słyszałeś o masakrze tamtej nocy? Ktoś rozwalił bandę ruskich. Dla mnie żadna strata. Mówią, że to dzieło jakiegoś psychola w gumowej masce. Brzmi jak scena z taniego horroru. A właśnie, mam dla ciebie świetny film. Leży na ladzie, weź, na koszt firmy. Baw się dobrze, stary.
Okej. Okej, no to jest nasza sprawka, czyli nasz kolega o tym nic nie wie. No, jest mrocznie, jest mrocznie. Czy ja mogę w ogóle z tymi jego prezentami od, od tego naszego przyjaciela coś robić, czy niekoniecznie? Nie wiem. Nie mogę na przykład sobie puścić na telewizorze tutaj, czy coś, czy pizzy zjeść? Mm, dobra. Yy, Zobaczmy sobie telefon. Cześć, tu Kate z serwisu randkowego. Gorąca linia Miami. Yy, organizowaliśmy dla ciebie randkę na dzisiejszy wieczór. Dama będzie czekać na pięćdziesiątej trzeciej ulicy. Jak zawsze, załóż coś szałowego. Klik. I tym zajmiemy się w kolejnym odcinku. Myślę, że takie dwudziestominutowe odcinki są wystarczające. No, gierka jest... Strasznie mi się podoba. I, i tak, no jeżeli wam też się odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę. Tu jest pizza, nie wiem czy od tego naszego kolegi, a nie, tu wszędzie jest pizza <laughs> generalnie. No i tak, napiszcie, czy wam się w ogóle podoba w komentarzu. I tam, nie wiem, czy macie jakieś rady do mnie w tej grze, bo gram w sumie pierwszy raz. No i dobra, i to było na tyle. Pewnie ten odcinek wyląduje w środę i następny wydaje mi się, że będzie w sobotę, tak? Yy, tak, tak. W środę i soboty, to w takich dniach będzie się pojawiać seria, no, Hotline Miami u mnie. Tak mi się wydaje. Mm, no więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć, pa pa!